Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek z mojej rozgrywki, luźnej rozgrywki, zwykłej rozgrywki w The Sims cztery razem raźniej. Witam was u Simonsów, Simonsów, jak zwał, tak zwał. Wszyscy sobie właśnie teraz biegają, ponieważ dbają o swoją kondycję. Biegi od rana. Dzisiaj mamy niedzielę. Słuchajcie, jeśli chodzi o Jolly, to Jolly ma dni do zmiany grupy wiekowej trzynaście. Więc jeszcze sobie trochę poczekamy na jej dorosłość, bo ja już mam plany na jej dorosłość i w ogóle i tak się zastanawiałam nad tym, że bardzo bym chciała, żeby ona może nawet już i wcześniej zamieszkała sobie ze swoim Atlasem. <laughs> Zawsze mnie to rozwala, bo Atlas jest jeszcze nastolatkiem, ale on za chwilę będzie dorosłym. Ja bym po prostu chciała troszkę porozwijać też życie Atlasa, jakoś jego karierę, może wysłałabym go na studia, ale przez to potrzebuję go mieć przy sobie, żeby on skończył te studia. Więc tak się zastanawiam nad tym, czy przypadkiem nie zrobić właśnie tego w ten sposób, że Atlasa i Jolly już bym wyprowadziła, ale zastanawiam się, bo, bo to nie mam jeszcze pewności, nie wiem jak dokładnie będę chciała to zrobić. No a reszta tutaj simów, no to wiadomo, że oni też muszą popodrastać, ich historię też w międzyczasie gdzieś można ogarnąć. Pamiętajcie o zostawianiu komentarzy i łapek, a my już lecimy z odcinkiem. Ty sobie chodź skorzystasz, wykąpiesz się tutaj. Ty już z tego co wiem, Jezu, ty sobie chodź skorzystaj, weź prysznic, co ty tutaj masz? Patrz w chmury oraz postaraj się o dziecko z simką o imieniu Betty. Naprawdę, ty chcesz mieć jeszcze jedno dziecko? Bóg cię opuścił, tak na późne lata byś chciał jeszcze jedno i Jezu, czwórka dzieci to by było straszne. Ty natomiast sobie pójdziesz, moja droga, tutaj, będziesz czekała na wannę, ponieważ wannę zajmuje twoja mama. Ty będziesz sobie czekał tutaj i będziesz czekał na prysznic, ponieważ prysznic zajmuje tutaj Patryk. I Patryk w ogóle, Patryk, będziesz nam przygotowywał jedzenie. My jesteśmy bardzo tutaj bogaci w tym domu, więc może nawet i Atlas powinien się do nas przeprowadzić. Może to by było dobre, gdyby Atlas tutaj mieszkał z nami. Zobaczę, bo w sumie można byłoby ich wprowadzić, tutaj pokój Jolly trochę przerobić i, i ona by sobie żyła z Atlasem razem tutaj i Atlasa byśmy ogarniali karierę. Nie wiem, no jest to, jest to takie ciekawe, jakby to zrobić. Podaj śniadanie, bo tak w sumie można też grać na dwa domy teoretycznie. Mm-hmm, nie wiem, muszę to przemyśleć, jak to zrobić. Czekaj, czekaj, aha, twoja mama dopiero idzie tutaj pod prysznic. Ty teraz idziesz skorzystać i wziąć prysznic i potem idziesz tutaj usiąść. Jeżeli chodzi o zapomnianą Sarę, która nawet nigdy nie była na miniaturze, śmieszy mnie to, ale fakt, jest to prawda. Zapomniana Sara, chodź tutaj. Jolly, wiesz co, Jolly, może ty też tutaj chodź, bo wydaje mi się, że prędzej skorzysta, kończy korzystać Evan niż, niż właśnie twoja mamuśka skończy swoją kąpiel. Co ty chcesz, kochana? Hej Betty, Renota zaprosił mnie na randkę. A dobra, idź sobie na randkę, usiądź sobie tutaj.
Ty się nie umyłeś? Ja byłam święcie przekonana, że ty się umyłeś, a ty jesteś śmierdziuchem. No nie, a czemu ty masz galoty? Czemu ty jesteś ubrany? O, dudu, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Lecimy ci usunąć. Proszę mi nie chodzić ubranym pod prysznicem. Zmieniłam kuchenkę. Ktoś w ogóle się śmiał, jak udostępniłam ten dom, że ledwo udostępnił dom, robił, gotował w tej kuchni i od razu stał się pożar. I... <laughs> Czyli jednak jest coś w tamtej kuchence. Ja zmieniłam kuchenkę i polecam wam, jak macie ten dom pobrany, po prostu sami sobie też zmieńcie kuchenkę, bo dramatyczna jest tamta. Od razu faktycznie się robią pożary. Dobra, jest jedzenie, śniadanie dla wszystkich, więc bardzo proszę, weź porcję. Mm, ty sobie wziąłeś porcję, ty sobie weź porcję, ty sobie weź porcję i mamuśka przyjdziesz sobie też wziąć porcję tutaj konkretnie i tak? E, no tak, wszyscy są zesmrodzeni, ja wiem, że są zesmrodzeni, oczywiście, że wiem. Ty potem sobie skorzystasz, weźmiesz prysznic. I co ty masz tutaj z tym atlasem? Cały czas zaproś obiekt uczuć, ale gdzie ty go chcesz zaprosić? Gotowa zaprosić obiekt uczuć na randkę. Mm, to randki to mi się chyba, nie wiem, czy chcę wam ogrywać, ale może mi się będzie chciało, zobaczę, pomyślę. Pomyślę o tym. I w ogóle to jest takie dziwne, jakoś normalnie tak nad tym się nie zastanawiam, ale akurat w tej rozgrywce, że oni mi tak podrośli, to jest takie, wiecie, że to już. I taki szok. Ale trochę się zastanawiam, bo oni strasznie długo żyją, czy sobie nie ustawić krótkiego życia. Wiecie, bo oni mają normalne, ale teraz tak jakoś długo żyją ci simowie na tym normalnym, a ja nie, nie potrzebuję, żeby oni aż tyle żyli. Ty byś miał wtedy dziesięć do zmiany grupy wiekowej, ty byś miała sześć, ty byś miała siedemnaście, a ty byś miał... Może i tak to zrobię. Cieszę się, że dzięki twojej radzie Liliana i ja trochę lepiej się znamy. Cztery dni. Ej, chyba zostawię im to krótkie życie, bo chciałabym trochę ruszyć z tą fabułą i tutaj dalej, a, a normalnie nie mogę. dziesięć dni do zmiany grupy wiekowej. To, to jest chyba teraz krótkie życie jest y, życiem normalnym z kiedyś. Tak, tak coś mi się wydaje. Chodź, obejmij. <gasps> Nie podglądaj, jak siostra sika. Daj jej spokój. Co ty jesteś taka? Miałaś Atlasa zaprosić. I chodź tutaj z Ewanem, z podłych kłótnie. Zgrywaj twardzielkę. Wszyscy stoją i rozmawiają. O, nie mogę. Rozmawiaj o gotowaniu. Zapytaj o ulubioną modę. Żartuj o trądziku. Jezus, nie lubię tego, żartuj o trądziku. Popraw humor. Chodźcie, chodźcie, rozmawiajcie. Irytuj, wygłupiaj się. Idź sobie, wyślij, poproś o pomoc w jeździe na rowerze. Wygłupy brykaj. Czemu on jest oszołomiony? Chodź, chodź, pochwal szczerze. Wy musicie się trochę pozapoznawać wszyscy z nim. Bo mało znacie Atlasa. Figluj pod prysznicem, co?
Jezu, weź, co ty w ogóle? Przechwalaj się rodziną. Zobaczę, czy ten normalny, czy w sensie krótki tryb życia będzie dla mnie lepszy. Wydaje mi się, że tak, bo on bardziej przypomina ten taki standardowy, normalny, co był kiedyś w Simsach.
Ruskan Lagora.
To siedemnaście dni do zmiany grupy wiekowej zamiast trzydziestu paru.
Enzo.
Bo bardzo mi zależy, wiecie, na pokoleniach tutaj, a nie na takim siedzeniu. Sara, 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 co ty robisz? Narzekaj na święto Dzień Psikusa, popraw humor, chodź, chodź, bo ty masz, wiesz, ty, ty lubisz Atlasa, ty się będziesz z Atlasem tutaj zaprzyjaźniać, rób zabawne miny do Atlasa, popraw humor, wiesz, będziesz taką, o, tak będziesz wyrywała Atlasa, komplementy pochwal szczerze, chodź, chodź.
Uh-huh. Yibao Gora.
Będziesz taką młodszą siostrą, a ty za to jej zrobisz z podłych kłóć się, skrzycz, oskarż o ruszanie twoich rzeczy, każ sprzątać. Mm, złośliwość, dręcz bezlitośnie. O, obraź, narzekając na posiadanie rodzeństwa.
Weibo. Awasusa. Wayo Choba.
Żartuj o dawnych czasach. No, Sara, ty wiesz. Sara, ty wiesz, ty masz tutaj kręcić z Atlasem. Poproś o położenie do łóżka, obejmij Atlasa. Uuu, obejmuj, obejmuj Atlasa.
Kumba. Mubni Plevar.
O, jak Atlas się zdenerwował. Niektórzy młodsi Simowie nie mają autorytetów i zwyczajnie nie wiedzą, jak odnosić się do starszych. Jolly i Sara są żywym przykładem takiego zachowania. Członkowie rodzin o trudnej dynamice częściej będą wobec siebie wredni. Młodzi Simowie będą niechętnie podporządkować się regułom. Mm, tak, tak, Jolly i Sara mają trudną dynamikę, zdecydowanie. I tak, przytul Atlasa na oczach Sa- yy, Jolly, Sara. Przytul.
Yarba.
On nawet nie patrzy na to. Uuu, hu, hu, a tu się dzieje. A tu się dzieje, Atlas. Czy ty możesz wbić tutaj i na przykład z wychowawczych dyscyplinuj za niedawne zachowanie, kara spokojne, poproś o niezachowywanie się podle, nie krzycz na młodszą siostrzyczkę. Jolly, młodsza siostrzyczka jest po prostu miła.
Boy, you bands.
Nawiąż do elementu kultury masowej.
Kuma.
Rozmawiaj o ulubionym zwierzęciu.
Moshike. Fleury.
Mhm. Pięknie, pięknie. Przyjaźnie po grób. O Boże. <gasps> Poszli figlować, a wszyscy śmigają teraz pływać na basenie. O nie, o nie. Jak się ojciec patrzy, patrzcie. O ja pierdzielę. To trochę wygląda jak motyw na potencjalną dramę. Ja sobie już zrobię zdjęcie, bo może z tego miniatura powstanie. <laughs> No bo spójrzcie, jak on się patrzy tak do góry. W zasadzie, co tutaj się dzieje? Szkoda, że nie ma jakiegoś takiego ojciec przerywa barabara, czy coś w tym stylu.
Ale wtopa. Ale wtopa. Jolly. Co ty masz tutaj jeszcze? Pożegnaj. Czemu masz go żegnać? Ja pierdzielę. Wszyscy wiedzą, co tam robicie. Cała rodzina wie. Jaki wstyd. Tu najpierw przy matce Atlasa, teraz przy swojej całej rodzinie. Ja to mam wyczucie czasu z takimi rzeczami. A to kto idzie? Zrobiłam sobie przed chwilą przerwę, bo chciałam machnąć sobie kawę latte delikatne. W sensie, wiecie, ja wiem, że to jest może dla niektórych dziwne, ale ja po prostu każdy napój kawowy, czy to jest macchiato, czy to jest latte, czy zwykła czarna americana, czy cokolwiek, wszystko piję w kubku. Nie, nie piję tego w tych specjalnych szkłach do specjalnych rodzajów kawy, po prostu robię sobie wielki kubeł kawy, tylko w zależności od tego, jaki napój, no to taka moc, nie? Więc mam już popołudnie, więc zrobiłam sobie słabe latte. Mm. Ale kocham kawę, Jezu, jak ja kocham kawę. Mogłabym kawę reklamować. Halo, gdzie są jacyś ludzie od <laughs> reklamowania kawy?
Jinuhana Nebu Makosa.
Mogę na każdym odcinku polecać jakąś, więc wiecie. No, ale wracając już tak serio na poważnie, trochę zgubiłam wątek przez to, ale już musiałam, musiałam, bo już mnie tak dopada, że masakra. Słuchajcie, tak ogólnie mi też naszła myśl, bo ostatnio dostałam taki komentarz, że, znaczy, oj, on taki negatywny był bardzo, że zamiast nagrywać tę serię, to mam nagrywać Ivy dwa razy w tygodniu.
Witsona, Variki. Nurkska.
Bo tak. I tak wam powiem, że ogólnie jak już tutaj jesteście, że zdaję sobie sprawę z tego, że dla niektórych ta seria może nie być ciekawa, bo tutaj po prostu gram w Simsy.
Rinka. Abino. Nimble. Nigelna. Volomai. Himi.
Natomiast dla mnie jest to mega ciekawe.
Tanoba Mabu.
<laughs> Ja bardzo lubię to robić, więc ta seria z nami zostanie.
Wanjini.
Przez to też trochę nie mamy The Sims dwa, ale ja bardzo polubiłam tę rodzinę i bardzo naprawdę fajnie mi się czas tutaj spędza.
Baby Kumar.
I dużo łatwiej jest mi te odcinki nagrać, a ja ostatnio trochę na zdrowiu podupadłam, że tak powiem.
Deluxe Flynn. Baribi Jumse. Sona. Variki.
W sensie bardzo mam przemęczone oczy, mam bardzo mało energii i szczerze bardzo mało wychodzę tak na zewnątrz, odetchnąć, po prostu cały czas siedzę przy komputerze, montuję, pracuję, montuję, pracuję po dziesięć godzin i mam tak zmęczone oczy, że na przykład siedzę w tej chwili i mnie bolą, a jeszcze do tego alergia jest i, <laughs> i mam całe takie przekrwione, załzawione i w ogóle.
Chelsea. Angled Thernoi Porpe.
A do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że wiem, że bardzo lubicie Ivy czy Albion, ale to są serie, które wymagają naprawdę ode mnie mnóstwa czasu, bo są cutsceny, a ja chcę te cutsceny fajnie robić, więc wiecie, zajmuje to trochę.
Rinka. Lindsay. Ladana. Flan.
Tutaj po prostu siadam, odpalam mniej więcej na godzinę nagranie, potem kolejne trzy godziny to jest montaż i rendering i elo.
Volomai.
No a taki Albion Ivy robi się dłużej, więc
Belindi.
Czy będziecie krzyczeć na tę serię i mówić, że wam się nie podoba, czy nie, to i tak nie zmieni to faktu, że częściej ona na przykład będzie, bo jest mi ją łatwiej zrobić, nie? Niż Ivy i Albion, ale zdaję sobie sprawę, że taka Ivy i Albion są dla was ciekawsze, ale liczę na to, że zrozumiecie. Ja też teraz staram się troszeczkę właśnie odpocząć, dać odpocząć oczom, więc siedzę naprawdę połowę z tego, co normalnie przy komputerze. Staram się bardzo dużo wychodzić, dać odpocząć moim oczom, jakieś, wiecie, treningi różne, żeby, żeby te oczy ogarnąć sobie, no bo przemęczone od komputera, to, to nie jest raczej jakaś nowość, pewnie wiecie, o co chodzi, także będę oczywiście pracować nad tymi seriami, ale też wydaje mi się, że następne odcinki Ivy Albionu mogą być troszkę spokojniejsze, jeśli chodzi o cutsceny, może krótsze te cutsceny, żeby, żeby naładować baterię, żeby odpocząć, bo ja mam tendencję do zajechania się, ja jestem takim człowiekiem, który zawsze mówi, że ja nie dam rady, ja dam radę, ja naprawdę potrafię siedzieć strasznie długo i coś robić, ale to nie o to chodzi, żeby człowiek się wykończył.
Yasanar Lenar. Lohane Muspa. Timfi Varpasa.
Dlatego zdaję sobie sprawę, że wolelibyście oglądać Albion czy Ivy zamiast na przykład tej serii tak często, ale po prostu to jest dla mnie łatwiej zrobić i też mogłabym zrobić Albion czy Ivy bez cutscen, to wiadomo, ale tam akurat mam tak rozpisany dokładny scenariusz, czemu tu masz test ciążowy tutaj, że,
Wanjini Honra.
um, że po prostu ciężko by było takie luźne, luźne, luźne odcinki zrobić. Chodź tutaj i wyrzucisz zepsute jedzenie. A czy ty... Nie, ty jeszcze nie, nie wstałeś, bo w ogóle wiecie, że oni są tacy biedni w ogóle. Życia żadnego tak naprawdę nie mają. Ty idziesz do pracy, ty w ogóle, słuchaj, bo tak się trochę martwię, czy nas będzie stać na zapłacenie rachunków, kiedy przyjdą, bo tylko cztery tysiące simolonów mamy. My to ogólnie jesteśmy tutaj naprawdę ledwo trzy, koniec z końcem wiążemy w tym domu. Więc przydałoby się nam, żeby tutaj być może Atlasa sprowadzić, żeby Atlas ewentualnie właśnie z Jolly mieszkał. Atlas, Atlas jest jeszcze nastolatkiem? Jakim cudem Atlas jest nastolatkiem? Aż wejdę sobie do zarządzania światami, bo ja byłam święcie przekonana, że on powinien mieć już urodziny. Tak wydaje mi się. I myślę, że faktycznie może go sprowadzę do nas. Nie wiem, może zrobimy sobie w piwnicy <laughs> pokój dla Atlasa i Jolly. Ale muszę wejść i zobaczyć, o co chodzi z tym Atlasem. Dlaczego Atlas jeszcze nie ma urodzin? Bo naprawdę mi się wydawało, że miał właśnie jeden dzień do zmiany grupy wiekowej. No tak, Atlas, chodź, lecimy. Robimy M C Command Center i robimy tutaj tak. E, polecenia Sima. Ustaw wiek, bardzo proszę, młody dorosły, bo ty masz dzisiaj urodziny.
Czemu ktoś do ciebie dzwoni? E, dobra, i ty jesteś tutaj molem książkowym, jesteś perfekcjonistą, czyli ty masz naprawdę takie cechy do bycia inteligentnym. I ja bym chciała, żebyś ty był nie zapaleńcem, ale coś takiego też właśnie inteligentnego bardzo, żebyś miał adept recyklingu, żarłąk. Recyklingu nie chcę, bo z tym to się po prostu wykończę. Chociaż z drugiej strony, gdybyś był recyklingu i... Nie wiem, zobaczę. Chyba jednak wolałabym, żebyś ty był... Hmm, taki inteligentny, inteligentny, romantyk, ponury geniusz. Tak, będziesz geniuszem i ja bym chciała, żebyś ty faktycznie był taki e, mądry, mądry. Popularność, miłość, natura, fortuna, wiedza. Mm. Ekspert komputerowy, mózgowiec, może i ekspert komputerowy. W sumie aspiracje zawsze można zmienić. Wręczenie dyplomów, gratulacje absolwencji. Atlas ukończył liceum. Może teraz i świat z podniesioną głową. Wszystkie drzwi stoją przed nim otworem, a jego przyszłość maluje się w jasnych barwach. Cieszę się bardzo, Atlasie, ale my idziemy z tobą, ponieważ troszkę cię zmienimy. Mój drogi Atlasie, ty już jesteś dorosłym i ty masz tu strój na ciepłą pogodę, tu masz taki normalny, ale ja nie chcę, żebyś tak wyglądał. Ja chcę, żebyś ty miał właśnie takie coś eleganckiego, wiecie, znaczy może nie starego dziadka akurat, ale jakąś koszulę i w ogóle, żeby on był taki stereotypowy mocno. Więc lecimy sobie tu w bluzy zapinane na guzik, być może w zapinane na guzik i taki, no, i taką koszulę, żebyś ty miał. No fajne są te koszule, to jest mega fajne, nie? Mógłbyś taką mieć i do tego myślę, że tak, że to by było to, bo dalej nie, nie wygląda super jak stary dziadek, ale też nie jest jakiś taki na sportowo ubrany, bo właśnie nie chcę, żeby był na sportowo ubrany, tylko żeby był taki o. Coś ten desen, nie wiem, czy te buty będą ci pasować. Ja nie znam się na męskich butach, wiecie? Nie wiem, nie mam totalnie pojęcia, co można mu takiego ubrać do tego, żeby to wyglądało w miarę okej. Bo wszystkie buty, jakie mu wybieram, nie wyglądają na nim okej. Wszystko jakoś takie jest nie bardzo. W sensie ja bym normalnie sportowe dała, ale właśnie nie mogę mu dać takich typowo chyba sportowych. Tylko coś bardziej takiego... Nie wiem, jak to? Dobra, myślę, że Atlas wygląda już tak atlasowo, w sensie ma tutaj koszulę z kołnierzykiem, do tego ma <laughs> pulowerek <laughs> w trójkąty i jakieś tam dżinsy, żeby niby było sportowo, ale wiecie, o co chodzi? O taki vibe, taki elegancki jednak bardziej. No Atlas musi pozostać Atlasem, moi drodzy.
I myślę, że tak się właśnie prezentować będzie najlepiej. I cieszę się bardzo, że Atlas już dorósł i jest już młodym dorosłym. I ja sobie myślę, że przeprowadzimy sobie Atlasa do nas po to, żebym już, przynajmniej na razie do Jolly, żebym już teraz mogła ogarnąć im jakoś tak wstępnie życie, wiecie, już pociągnąć tę karierę Atlasa, żeby on już poszedł do pracy, może zdobył jakieś pierwsze awanse, może uda im się zarobić jakieś pieniądze i wybudować sobie swój dom, albo wynająć mieszkanie. Nie chcę zostawać tutaj w tym domu, bo to nie jest mój dom i, i, i jakoś prościej mi, fajniej mi będzie u mnie grać. Myślę, że jak się sprężę, to jakoś wcisnę tam łóżko dla Atlasa i Jolly, żeby mogli sobie tam spać, czy tam Atlasa do innego pokoju, czy gdziekolwiek, po prostu, że coś uda się tutaj wykombinować, żeby Atlas z Jolly mieszkał, więc lecimy tak, lecimy sobie wyprowadź rodzinę, nie, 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 nie wyprowadź rodzinę, co ja robię? Lecimy sobie tu i mm, przeniesienie rodziny zrobimy i stwórz nową rodzinę. Atlas, będziesz bez pieniędzy przechodzić, myśl, chociaż wiesz co, weź ty sobie od rodziców jakieś pięć tysięcy, żebyśmy mieli na łóżko dla ciebie. I wprowadzimy Atlasa do nas. Nie wiem jeszcze, co będzie z, tym, z tą długością życia, naprawdę nie wiem, zobaczymy. Wprowadź się, bo jeszcze jak sobie prywatnie zagram, to będę dokładnie wiedziała co i jak. Tutaj mamy wszystko gotowe, mamy bardzo dużo simów w rodzinie, no ale, ale może wyjdzie dobrze. No na pewno Jolly ma jeszcze kilka dni do zmiany grupy wiekowej. Obiekty usunięte, wcale nie mamy żadnych obiektów, które mogłyby być usunięte. Czemu ty masz taki nastrój zły? Atlas. I Atlas ma tutaj czternaście dni do zmiany grupy wiekowej. No to faktycznie jest jednak mało. czternaście dni to jest mało. Oj, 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 to co? Damy mu tak i wtedy ma dwadzieścia osiem. Ty masz ile dni do zmiany grupy wiekowej? jedenaście. Ty masz wtedy osiemnaście, a ty masz wtedy sześć, a wy macie po ile? Po trzydzieści dwa. No dobra, już nie wiem, może tak to zostawię, bo jednak tamto to była za mała ilość. I ty chodź sobie tutaj zrobimy uniwersytet, bo zapiszemy cię mm, do uniwersytetu. Czy ty masz jakieś umiejętności? O Jezus, ty nie masz żadnych umiejętności. No ale dobrze, weź udział w rekrutacji. Ja bym chciała, żebyś ty coś takiego może technicznego sobie studiował. Atlasie, bo potem będziesz startował z lepszym budżetem, nie? Zresztą ciężko by było może inaczej to ogarnąć. Nie wiem, zobaczymy. Jak mi nie będzie pasowało, to zrobimy to inaczej. On pójdzie na studia i jeszcze do tego będzie uczył się programowania. I może pracował w tym. I chyba to będzie tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, bo mam bardzo dużo materiału, widzę, o dziwo, nie wiem dlaczego. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w następnych odcinkach i trzymajcie się cieplutko. Cześć!